Czy lubisz poprawiać nastrój innym? W jaki sposób to robisz?
Opowiadam im dowcipy, przeważnie bardzo złe, i ludzie mają to do siebie, że po trzecim złym dowcipie zaczynają się śmiać.
Wygubią się albo na TikToku, albo na Instagramie i też rozmawiam z tymi ludźmi, którzy dają mi jakąś odpowiedź i czuję się taka potrzebna.
Myślę, że gotowanie dla kogoś.
Lubię bardzo gościć ludzi u siebie w domu.
Czy przeżyłeś taką chwilę w gronie rodziny lub przyjaciół, którą zapamiętałeś jako magiczną?
Była to wigilia wyjazdowa, była Coca-Cola na stole, były pomarańcze, było jedzenie i były mega prezenty.
Wspólne wakacje w Portugalii jakoś tak spontanicznie wyszło, że zapisaliśmy się na kurs surferski.
Sylwester 2000 roku na plaży w Santa Monice, kiedy się zaczynał, formalnie nie, ale faktycznie zaczynał się XXI wiek.
Wakacje z moją mamą, kiedy po prostu poleciałyśmy same, nawet cisza między nami, że nie musiałyśmy rozmawiać, była czymś takim magicznym.